No niestety, z tymi kominami spalinowo-powietrznymi to jest tak, że od czasu do czasu trzeba do nich zajrzeć. Można by zadać pytanie, po co? Ano na przykład, aby spotkać takich nieproszonych gości. I może sama ich obecność nie wpływa jakoś negatywnie na pracę całego kotła, ale przy okazji można po pierwsze wyczyścić przewód spalinowy i powietrzny, a co ważniejsze, można skontrolować uszczelki. A w systemie spalinowym, w kotłach kondensacyjnych, uszczelki właśnie są najważniejszym elementem całego systemu spalinowego. I już na pierwszy rzut oka można zauważyć, że uszczelka jest sparciała. Ten wkład ma ponad 10 lat, więc nie ma się co dziwić, że uszczelka po prostu się rozsypuje w rękach. I tak sobie myślę, że tutaj przy kotle i trójniku z rewizją można to wymienić bez problemu. Ale zastanawia mnie jeden fakt. Czy uszczelki w rurach pionowych też tak wyglądają? Ciekawe, co?